I, i to nam bardzo wiele razy groziło. I wydaje mi się, że trzymanie się tej spisanej strategii mm, no, po prostu jest takim kompasem, który, który...
Myślisz, że mm, przed czym ludzie uciekają, nie robiąc tego? Bo moim zdaniem uciekają przed tym, że mm, będą dla kogoś, a dla kogoś już nie. I tego się boją, że ucieknie im część przychodu.
My też się tego baliśmy. Też się, też się tego baliśmy. Też myślę, że mieliśmy A D H D biznesowe.
Mhm.
Chcieliśmy zrobić wszystko. Tym bardziej, że byliśmy marką, która jest marką masową i jest love brandem. A jak jesteś love brandem, to trochę masz wpisane w D N A, że chcesz, żeby cię wszyscy kochali. A tak się w biznesie nie da. I faktycznie trzeba wybrać ten segment, yy, jakąś niszę, mniejszą lub większą i, i na to postawić, i na jakieś konkretne wartości. A my mieliśmy tych wartości w pewnym momencie, myślę, że z piętnaście i wszystkie nawet w sumie pasowały do tej Kuboty. Ale w związku z tym klient już nie wiedział, co słyszy, jaki jest nasz przekaz. Yy, więc ja myślę, że, że faktycznie ludzie się po prostu boją tego utraconego przychodu gdzieś indziej, yy, a, a de facto tracą go wszędzie.
Wiele razy zdarzyło wam się odmówić właśnie mm, takich, nie wiem, fajnych decyzji, które przełożyłyby się na sprzedaż w imię właśnie tej spójności?